Dzień dobry, pragnę Was gorąco przywitać dzisiaj na takim wyjątkowym odcinku, bo mamy specjalnego gościa i będziemy na bardzo fajny temat rozmawiać. Obok mnie jest Alicja z Nadzoruje Remonty i podejmiemy temat y, odebrania mieszkania bądź domu od dewelopera.
Cześć.
Powiedz nam, Alicja, dlaczego tak ważne jest, żeby na ten dzień się wyjątkowo przygotować, zatrudnić odpowiednią osobę? Co możemy zyskać? No, właściwie gadaj.
Właściwie gadaj.
Gadaj.
Właściwie gadam. Więc warto jest zatrudnić do odbioru osobę z doświadczeniem, która się na tym zna, ze względu na to, że wyłapie rzeczy, których wy po prostu nie zauważycie. Znaczy zauważycie drobne rzeczy, rysy, uszkodzenia klamek, ale nie jesteście w stanie zweryfikować, czy są kąty, czy płaszczyzna jest odpowiednia, czy posadzka jest prosta, czy okna są dobrze obsadzone, czy też wyregulowane. Więc to na pewno wartość dodatnia to jest, to jest kasa, którą, którą zaoszczędzicie. No i jakby macie takie poczucie bezpieczeństwa, że przychodzicie z osobą, która zajmuje się tym wszystkim, włącznie z przekazaniem uwag deweloperowi.
Do tego protokołu.
Tak, do tego protokołu.
No ale też przede wszystkim macie sprzęt, którego normalny człowiek raczej w domu nie posiada.
Nie ma, bo tego nie potrzebuje.
No i też jak dyskutujecie z deweloperem, znaczy z przedstawicielem, no to wiecie, jakie są normy.
Tak. I mamy się do czego jakby odnieść. Natomiast y, nawet jeżeli osoba przyszłaby sama y, na taki odbiór y, i jakby nie wiedziałaby, czy ta uwaga jest zasadna, czy też nie, to deweloper ma obowiązek wpisać wszystkie uwagi do protokołu w dniu, kiedy ten odbiór się odbywa.
Mhm.
Jeżeli one nie są zasadne, to musi Wam odpowiedzieć mailowo, dlaczego nie są zasadne i na jakiej podstawie. Nie tylko odpowiedź, ta usterka nie jest zasadna, ta y, uwaga y, mi się nie podoba. On musi mieć stosowny argument. Tak? I ma pisemnie i ma na to czternaście dni, żeby odpowiedzieć Wam na te uwagi.
Pisemnie, no. Mailist, tak.
Jeżeli w przeciągu czternastu dni nie dostaniecie odpowiedzi w formie pisemnej, to wszystkie usterki są uznane.
Uznane.
Tak.
No i ma trzydzieści dni na usunięcie mm, tych usterek, chyba że...
No chyba że w przypadku okien, kiedy jest podwykonawca i powie, że może przyjechać za dwa miesiące, no to musi Was o tym poinformować, że to nie będzie w przeciągu trzydziestu dni, tylko na przykład sześćdziesięciu dni, ale informacja musi być.
A jak nie ma, no to są stosowne ku temu kroki dalsze. <laughs> Ale teraz właśnie, Alicja, bo jeśli ktoś wydaje na Ciebie pieniądze, no bo to jest swego rodzaju inwestycja i zawsze warto mówić o inwestowaniu, co zyskujemy, no bo inwestujemy pieniądze. Ja uważam, że ty jesteś inwestycją. Właściwie na każdej budowie razem, na której byłyśmy, zwróciłaś się Parokrotnie albo parunastokrotnie, tak, z nawiązką.
Z nawiązką. <laughs>
E, powiedz, z czym się mogą mierzyć ludzie, no bo teraz mówimy, że nie potrafią, nie mają sprzętu, no to wiemy, że, ten, że to wszystko wy, wylistujemy do tego protokołu, ale jakie oszczędności mamy?
Tak.
No Alicja kosztuje X i co taka Alicja swoim nosem, okiem i bystrą głową znajdzie?
No, przeróżne rzeczy. <laughs> Natomiast jeżeli mamy nawiązać do finansów, tak?
Na przykład te sufity mówiłaś yy, kiedyś mi, no, że w jakiejś inwestycji, no.
Tak, na przykład sufity. Tak, tak. No, w przypadku dwa centymetry jest odchyłka sufitu. No i teraz przy odbiorze tego nie zauważycie, zobaczy to wasz wykonawca, który będzie e, wykonywał prace wykończeniowe. No i mówi: Pani Kasiu, ten sufit e, jakby ucieka dwa centymetry, ucieka. E, trzeba to naprawić. Koszt takiej naprawy to będzie na przykład dwa tysiące złotych, tak? Bo jest to salon z kuchnią, trzydzieści metrów kwadratowych, tylko na jednym odcinku nie możecie naprawić tej płaszczyzny, bo jak naprawicie tu nadłożycie ma jakby materiału, to z drugiej strony ucieknie i tak dalej. W związku z czym jakby przy odbiorze, jeżeli to wyłapiecie i deweloper to poprawi, no to jesteście dwa tysiące.
Plecy. No ale też, znaczy do przodu, ale jak nie naprawi, no to, to w plecy.
Jeżeli naprawi, no to do przodu. Tak. Jak nie naprawi, no to wy musicie ze swojej kasy płacić.
No właśnie, kuchnia, nie? Tam, to, to, tu często mamy, bo i my jak wykańczamy i, i, i wy, no to kuchnia, kąty.
Tak. Kuchnia, kąty. I tak samo zabudowy, bo w, w kuchni, no jak wiecie, jak jest blat, dochodzi do ściany, jeżeli nie ma tego kąta, no to trzeba będzie blat ciąć pod kątem, czy jeżeli macie stolarza, jeżeli nie, bo kuchnia będzie gotowa, no to będziecie musieli się ratować innymi rzeczami, tak?
Listewki dekoracyjne i różne rzeczy, których nie lubimy, uwierzcie, we wnętrzach.
Listewki, grube silikony. <laughs>
Tak, nie lubimy tego we wnętrzach.
Więc na pewno to się zwróci dzięki temu, że my przyjdziemy i te rzeczy wyłapiemy w dniu odbioru. Zresztą, jak dobrze wiesz, nasz jeden też przypadek, okna.
Tak, właśnie. No dobra, ale jeszcze jak mamy coś takiego na przykład, że klient zobaczy, no my, my klient, e, widzimy rzecz, e, z którą jesteśmy w stanie żyć. Ona technicznie jakoś nie pogarsza naszego lokalu, może na przykład wizualnie, no różne to mogą być sytuacje, ale spotkała się, no się właściwie spotkałyśmy na wspólnych, na wspólnych takich różnych odbiorach, że klientka, klient chciał wymienić to co, na coś od dewelopera.
Tak, zanim się spotkaliśmy. No czyli dochodzimy do jakiegoś porozumienia z deweloperem, czyli jakby godzimy się na te nasze usterki drobne w zamian za pewne prace, które deweloper wykona za naszego wykonawcę, czyli na przykład zmiana instalacji elektrycznej, zmiana instalacji wodno-kanalizacyjnej, nie wiem, przeniesienie grzejnika bądź uniesienie, usunięcie grzejnika.
Mhm.
I bardzo ważne jest to, że w przypadku, kiedy deweloper dokona tych zmian, nie tracicie gwarancji na Waszą instalację, bo w przypadku, kiedy zrobi to Wasz wykonawca, no to nie macie już gwarancji na punkty, które zostały przeniesione.
A to jest ważne, tak, przydatna informacja.
No, to jest ważne.
No dobra, pogadana chwilę była. Mam nadzieję, że Wam to coś pomoże, że już wiecie, że z taką osobą warto pójść, zaoszczędzić kasę, ale przede wszystkim też nerwy i wiedzieć co i jak i żyć potem spokojniej i w lepszym lokalu. No, Alicjo, ja Ci bardzo dziękuję za Twoją wiedzę, za Twoją wizytę tutaj w, w naszych pięknych progach.
Dziękuję, Kasiu.
No i do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.